Zachęcam do wspólnej modlitwy, do wspólnego dziękczynienia, choć czasem możemy ponarzekać i nasz, na nasz los, a także na Pana Boga, to jeżeli tak uczciwie się przypatrzymy, to możemy rzeczywiście mieć za co dziękować.
Chciejmy, bracia i siostry, wykorzystywać każdą chwilę, każdy moment, by Bogu też dziękować, by Boga też prosić. Świadomi tego, że nie zawsze potrafimy być dobrzy dla siebie, że nie zawsze potrafimy szanować siebie, szanować swoją pracę, szanować innych pracę. Za te ludzkie uchybienia, czasem złośliwości, przeprośmy teraz i Boga, i nawzajem samych siebie.
Jechać na wieś, dojrzałe wiśnie z drzewa rwać, w glinianym piecu upiec chleb, ostatni może raz. Chcę wyjechać na wieś, w niedzielę rano wcześnie wstać, zobaczyć stroje z dawnych lat, ostatni może raz.
Don't move on. I wonder and search for you. Don't move on. Shall I wonder and wonder on? Do you feel like this? Do you really feel like this? Oh, I feel love right now. Can you feel like this? Can you really feel like this? Oh, 'cause I can. Somehow you gave my life another meaning. I was always on the run. Forget my anxiousness, I'm dreaming. Sharing time.
Nasza sołtys jest w porządku, każdy o tym wie. Zaczęła od początku, stare tylko mgle. Jest taka dokładna, oho, ho, ho. I do tego ładna, oho, ho, ho. Teraz tak. Jestem sobie niewiasta, pojechałam z kosyckiem do miasta. Ludzie stoją na przystanku, to ja stoję. Zajeżdża wicie, a autobusik taki czerwoniuszki, okrągluśki. Ludzie się pchają, to ja się pcham. A kierowca krzyczy, nie przodem, jeno tyłem, to ja się odkręciła i się pcham.
W bytomskim zgiełku wśród bulwaru Pod skwarnym niebem nadodrzańskich pól słyszałam nieraz dźwięk znajomy, choć nierealny jak ze snu. W najdalszym kącie tego świata, dokąd cię rzuci twój wędrowny los. Tęskniłeś zawsze do tej ziemi, do której nigdy nie brak trosk. I tak być zawsze, tak być musi, bo tylko jeden mamy w życiu dom. Dokąd się wraca, gdy w potrzebie, do Torlikowskich polskich stron. Tu jest moje miejsce, tu mam swój ciasny, ale własny kąt. Tu jest moje miejsce, tu jest mój dom. Tu jest moje miejsce, tu mam swój ciasny, ale własny kąt. Tu jest moje miejsce, tu jest mój dom.
Y donde más no cabe un alma que se mete a darse caña, poseído por el ritmo ragatanga. Y el D J que lo conoce toca el himno de las doce para Diego, la canción más deseada. Y la baila, y la goza, y la canta. Y hacer eje, ja, teje, teje, tu, deje, B, C, B, you know, ba, ma, happy, and the boogie, and the witty, the beat. I said, hey, ha, teje, teje, B, tu, deje, B, C, B, you know, ba, ma, happy, and the boogie, and the witty, the beat. I said, hey, ha, teje, teje, B, tu, deje, B, C, B, you know, ba, ma, happy, and the boogie, and the witty, the beat.